Gry anagramy to nic innego jak układanie liter w wyrazach w odpowiedniej kolejności. Na naszej stronie możesz tworzyć nieograniczoną liczbę takich gier. Najpierw dodaj tytuł zadania. Wybór kategorii jest opcjonalny. Możesz dodać opis dla uczniów. Opis pojawi się na stronie nad zadaniem. W jednej grze możesz dodać tyle wyrazów, ile tylko chcesz. Do każdego wyrazu dodaj obrazek jako podpowiedź. Jeśli nie dodasz obrazka, zostanie on uzupełniony przygotowanym przez nas obrazkiem. Będzie on identyczny dla wszystkich wyrazów, do których nie dodasz obrazka. Obrazki możesz wgrywać z banku grafik. Gdy już dodasz wszystkie wyrazy, koniecznie kliknij przycisk Zapisz lub Opublikuj. Gra już jest gotowa. Można grać na dowolnym urządzeniu, a nawet na pełnym ekranie, aby nic nie rozpraszało. Pamiętaj, że możesz tworzyć nieograniczoną liczbę gier w dowolnym języku zupełnie bezpłatnie.